Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa w kolejnym programie z serii Młodych Razem w telewizji wPunkt. Ja nazywam się Kacper Dobrzyński, a moim i Państwa gościem będzie dzisiaj pan Karol Trammer. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Karol jest, myślę, mogę spokojnie tak powiedzieć, ekspertem w zakresie transportu kolejowego. Wie na ten temat naprawdę dużo i też zawsze jest na bieżąco poinformowany, co w tej gałęzi się dzieje. Jest także twórcą i redaktorem naczelnym dwumiesięcznika Z biegiem szyn, a także autorem, myślę, mogę spokojnie też powiedzieć, bestsellerowej, jeśli chodzi o tę gałąź, czyli reportaży dotyczących transportu publicznego, książki Ostre cięcie, jak niszczono polską kolej, która, jak sam podtytuł wskazuje, traktuje o wszystkich tych decyzjach, które były podejmowane przez różne rządy i zarządy za ogólną ponadpartyjną zgodą, no, na skutek których siatka połączeń kolejowych i stan infrastruktury kolejowej no, wyglądają tak, jak wyglądają w czasach obecnych. Choć idziemy też w ostatnich latach w nieco lepszym kierunku. Ale w dzisiejszym odcinku będzie nie tylko o kolei, choć również, bo skupimy się ogólnie na temacie transportu publicznego, gdyż tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie wykluczenie transportowe. Wykluczenie transportowe, znane również jako wykluczenie komunikacyjne. No i na początku, choć zdaję sobie sprawę, że pewnie większość z Państwa oglądających nas czy słuchających może pewnie słyszała ten termin i zdaje sobie sprawę, o czym mówimy, no to jednak pierwsze pytanie, gwoli wszelkiej ścisłości, musi być takie, czym w zasadzie jest wykluczenie transportowe i jak można byłoby je jakoś tak ładnie, zwięźle zdefiniować.
Definicji oficjalnej wykluczenia transportowego nie ma, to znaczy nie ma żadnego aktu prawnego, żadnego dokumentu oficjalnego, który mówiłby, co to dokładnie jest wykluczenie transportowe. Natomiast tym tematem zajmuje się coraz więcej osób, coraz więcej instytucji naukowych, instytucji politycznych. I to stwierdzenie zaczęło być obecne na ustach polityków W ostatnim czasie już dość często. No nawet mamy w rządzie pełnomocnika do spraw walki z wykluczeniem transportowym. Funkcję tę pełni wiceminister infrastruktury Andrzej Bittel. Natomiast jaka jest definicja? Ja bym powiedział, że ona jest bardzo pojemna, bo może się wydawać, że wykluczenie transportowe jest to całkowity brak połączeń transportu publicznego i to oczywiście jest wykluczenie transportowe, ale dotknięci wykluczeniem transportowym są również ludzie, w których miejscowości na przykład pociąg jeździ czy autobus dojeżdża, ale
Ale na przykład 4 razy dziennie, wyłącznie w dni nauki szkolnej.
tak, no trzymając się tej prośby, zaspokojenia tej prośby definicyjnej, to bym powiedział, że wykluczenie transportowe jest wtedy, kiedy ktoś nie może zaspokoić swoich potrzeb, różnych potrzeb, dojazdu do pracy, dojazdu do szkoły, czy dojazdu do rodziny lub znajomych na wieczorne piwo, czy seans do kina, istniejącą ofertą bądź nieistniejącą ofertą transportu publicznego. Czyli kiedy na przykład ostatni autobus z miasta powiatowego do miejscowości gminnej odjeżdża o 14:50, to osoby, które kończą pracę na przykład w sklepie o 20 albo w punkcie usługowym o 17, są wykluczeni transportowo, bo
A już nie mówiąc o tym, jeżeli by na przykład jeszcze o 19 chcieli się spotkać ze znajomymi.
tak, i wtedy te osoby są dotknięte wykluczeniem transportowym, ponieważ jeżeli nie zostaną podwiezione przez kogoś bliskiego albo nie skorzystają z własnego samochodu, to transport publiczny nie daje im możliwości zaspokojenia tych potrzeb. I uczulam, że czasem w kwestii wykluczenia transportowego wydaje się, że ktoś po prostu patrzy na mapę połączeń, na rozkład jazdy i odfajkowuje w sposób prosty, że w tej gminie jest połączenie kolejowe, w tej gminie jest kurs PKS, to znaczy, że tam wykluczenia transportowego nie ma. No to tak do końca nie działa. Należy właśnie patrzeć moim zdaniem na to z punktu widzenia potrzeb i tego, na ile transport publiczny pozwala je zaspokajać.
No ja właśnie, zgoda oczywiście pełna. Ja mam taką prywatną definicję, która bardzo mi się podoba, że wykluczenie transportowe jest właśnie wtedy, kiedy osoby bez samochodu są w jakimś tam sensie obywatelami drugiej kategorii, że tak to brzydko ujmę. To znaczy na przykład nie mają dostępu do tych samych miejsc pracy, nauki i wypoczynku, czy wszelkiego typu rekreacji, czy na przykład muszą wstawać godzinę wcześniej niż gdyby mieli samochód i tym samym niszczą swoje zdrowie, na przykład śpiąc mniej, czy później wracając do domu.
Po części sami oboje odpowiedzieliśmy na to pytanie, ale tak chciałbym to też osobno zaakcentować właśnie, jakie są takie najważniejsze społeczne skutki wykluczenia transportowego, znaczy w czym konkretnie gorzej mają osoby bez samochodu, bo rzeczywiście skala tego problemu, nawet nie wszyscy, którzy doświadczają wykluczenia transportowego, koniecznie muszą nie mieć samochodu, ale też na przykład chcą czasami wypić alkohol ze znajomymi, no i wtedy zawsze musi być ta jedna osoba, która musi podwieźć innych. A skala problemu, jeśli chodzi o niedostępność połączeń, no jest naprawdę duża. Znaczy według tam różnych danych z różnych lat 1/4 czy do 1/5 sołectw w ogóle nie dociera transport publiczny, a prawie 14 milionów Polaków żyje w obszarze, gdzie nie istnieje żaden transport organizowany, czy to przez państwo, czy to przez jednostki samorządowe. Więc skala tego problemu jest naprawdę duża i wydaje mi się, że jak na jego skalę jest on właśnie zbyt mało akcentowany, czy to w debacie publicznej, choć tak jak pan wspomniał, trochę się to zmienia ostatnimi czasy, czy w mediach. Więc właśnie z racji tego, że dotyczy to naprawdę wielu Polaków, tak jak tu powiedziałem przed chwilą, prawie 14 milionów, to w czym te osoby rzeczywiście mają, mówiąc kolokwialnie, gorzej?
No to tak, to zaczynając od końca, to ja, jako że jestem gościem audycji Młodych Razem, to pozwolę sobie tutaj mówić z pozycji starca, który pamięta dawne czasy, to znaczy na przykład przełom XX i XXI wieku, kiedy była zupełnie inna sytuacja w mediach. To znaczy teraz, a wtedy to jest zupełnie inne, nie tylko ten temat się zaczął pojawiać i właściwie się pojawia regularnie, ale w latach 90. media nie pisały przede wszystkim o problemie ludzi, którzy tracą połączenia, a wtedy połączenia kolejowe znikały. No, nierzadko nawet 1000 kilometrów linii kolejowych było z jednego dnia pozbawianych połączeń kolejowych, ale media wręcz kibicowały likwidowaniu połączeń kolejowych. To znaczy były artykuły o tym, że kolej trzeba zreformować i zawsze na jednym oddechu mówiono, że reforma kolei to jest likwidacja nierentownych, nikomu niepotrzebnych, wożących powietrze, wożących muchy pociągów pasażerskich. I w ogóle nie zwracano uwagi na to, że na przykład te pociągi są puste, dlatego że oferta przewozowa przez poprzednie lata była na tyle cięta, że zniechęcała do korzystania z połączeń kolejowych osób, które chciały dojeżdżać pociągiem, ale po prostu i było robione to celowe, to znaczy zjawisko tak zwanego wygaszania popytu, które przez lata wydawało się być teorią spiskową, znalazła potwierdzenie w dokumentach oficjalnych grupy PKP, znaczy jeszcze wtedy Polskich Kolei Państwowych.
Co więcej, często było robione to celowo.
To jeszcze nie była grupa PKP, bo to były lata 90. I no, istnieje taki dokument z 94 roku, Nasza kolej, dlaczego i jak ją restrukturyzować? I pada tam zdanie, że należy wygaszać popyt na podróże pociągami lokalnymi i przesuwać go na transport samochodowy. Też ostatnio dotarłem do takiego dokumentu doradców japońskich, którzy na zaproszenie rządu SLD-PSL, to była druga połowa lat 90., przygotowali taki szeroki program przygotowujący kolej w ogóle do prywatyzacji i tam też padają takie zdania, że po prostu lokalne linie kolejowe są kulą u nogi kolei, która nie pozwala jej sprawnie funkcjonować i padały tam słowa, że likwidowanie połączeń kolejowych w czasach, kiedy one znikały naprawdę masowo, idzie zbyt wolno. No i to był taki cały zespół doradców japońskich współpracujących z polskimi urzędnikami i z PKP, i z Ministerstwa Transportu i Gospodarki Morskiej, bo wówczas tak resort się nazywał. No i co ciekawe, osoby, które z polskiej strony działały w tym zespole, potem szybko awansowały i już wdrażały, że tak powiem, te ustalenia tego zespołu doradczego i masowo likwidowały połączenia kolejowe, czyli to była taki glejt, że osoby, które współpracowały z tą japońską rządową agencją doradczą, no miały zielone światło do przejmowania odpowiedzialności za poszczególne piony, sektory w ramach PKP. No i tam wdrażali te postanowienia. Natomiast wracając do pierwszej części pytania, kto cierpi i jak to wygląda? Tu warto sięgnąć do takiego opracowania profesora Zbigniewa Taylora z Polskiej Akademii Nauk, który, bym powiedział, jest pierwszym przedstawicielem środowiska naukowego, który zajął się problemem wtedy jeszcze nie nazywanym wykluczeniem transportowym, ale no, taka pozycja spod jego pióra wyszła, społeczne konsekwencje zamykania połączeń kolejowych i bazowało to na badaniach terenowych przeprowadzonych w różnych częściach Polski. To był początek XXI wieku, lata 2002-2003. I były to badania z mieszkańcami miejscowości, które zostały pozbawione połączeń kolejowych.
I tam okazało się z tych badań, że wpływa to w bardzo różny sposób na różne grupy mieszkańców. To znaczy młodzież przestała wybierać lepsze szkoły i została skazana na gorsze szkoły licealne, czy technika, czy zawodówki, ponieważ utraciła możliwość dojazdu do miast, gdzie te szkoły były lepsze. No czyli można powiedzieć, że w całym pasie wzdłuż linii kolejowej taka młodzież właściwie na starcie przed wejściem w dorosłość już tym, czy pociąg jeździ, czy nie jeździ, była ukierunkowywana ich właściwie cała kariera, całe marzenia i cele do spełnienia.
No właśnie, bo to, jaki jest transport, bo transportu nie można oczywiście rozpatrywać w takiej oddzielności od innych gałęzi. Możemy mieć dobre szpitale, możemy mieć dobre szkoły, czy może być dużo dobrze płatnych miejsc pracy, ale najpierw rzeczywiście trzeba do nich dojechać, więc transport łączy wszystko.
Tak, i to jest problem. No ja jako osoba, która zajmuje się transportem publicznym, uważam, że transport publiczny jest najważniejszą usługą publiczną, ponieważ decyduje o tym, czy dotrzemy do innych usług publicznych.
Dokładnie, bo do każdej usługi, do każdego miejsca trzeba jakoś dojechać.
Tak. I nie stworzymy w każdej miejscowości uniwersytetu, dobrze wyposażonego szpitala i transportem publicznym możemy zapewnić ludziom dostęp do tych dóbr, w które rzeczywiście Polska inwestuje duże środki, ale okazuje się, że część mieszkańców jest właśnie wykluczona. No i właśnie te badania profesora Taylora pokazały jeszcze przeróżne sytuacje, takie, że na przykład osoby, które potrzebują regularnego kontaktu z lekarzem specjalistą, przestały po likwidacji połączenia kolejowego jeździć ze swoim schorzeniem do lekarza specjalisty i zostały skazane na lokalny ośrodek zdrowia, gdzie takiego specjalisty, który powinien ich doglądać i zajmować się ich zdrowiem, nie było po prostu. No, czyli można powiedzieć, że likwidacja połączeń kolejowych, czy w ogóle połączeń transportu publicznego, no miała bardzo poważne konsekwencje dla zdrowia, ale też dla pracy. W opracowaniu profesora Taylora wskazano miejscowości, w których po likwidacji połączenia kolejowego ludzie musieli złożyć wypowiedzenia z pracy, co też rzuca inne światło na taki pogląd, który właśnie w mediach te dwie dekady temu się przewijał, no że te pociągi jeżdżą puste, nikt nimi nie jeździ, nikomu one nie są potrzebne. Tymczasem te badania pokazały, że są osoby, które po prostu z dnia na dzień utraciły możliwość dojazdu do pracy i stały się osobami bezrobotnymi.
I co ciekawe z dzisiejszej perspektywy, gdzie jednak uważam, że o transporcie publicznym, o tych problemach mówi się coraz więcej. Pewnie później powiemy, czy się robi, ale mówi się coraz więcej. Badania profesora Taylora zostały całkowicie przemilczane. No to nie była sytuacja taka, że media, które wówczas, tak możemy powiedzieć z dzisiejszej perspektywy, były wyższej jakości. To znaczy gazety były grubsze, tematy były dobierane bardziej nie po łebkach, tylko no, dziennikarze bardziej pracowali nad tekstami i nikt się nie przyjrzał tym badaniom, które no, były sensacyjne. To znaczy one zmieniały ten pogląd ogólny, że no właściwie transport publiczny, zwłaszcza kolej, to zniknie tak jak zniknął teleks, tak jak zniknęła lampa naftowa i dyliżans, bo nadchodzi czas samochodu, na który właściwie każdy sobie może pozwolić. No a w tych badaniach zobaczyliśmy, że jest zupełnie inaczej.
No o tym, o samochodach powiemy sobie później, już w następnej części, czyli tak podsumowując tę część, w zasadzie można powiedzieć, że no, transport publiczny, dobra jego jakość oddziałuje na wszystkie aspekty życia, na zdrowie, na komfort życia. I dobry transport publiczny przeciwdziała temu, że jeżeli wyrównuje szanse, że im gorszy jest ten transport, tym rzeczywiście bardziej dochodzi się do takiego momentu, w którym można mieć szczęście albo nieszczęście po prostu urodzić się w dobrym albo w złym miejscu. Bo jeżeli urodzisz się właśnie w miejscu, gdzie do twojej wymarzonej szkoły, do której masz zdolności i mógłbyś się dostać, ale nie możesz się dojechać do niej po prostu, no to siłą rzeczy jakość twojego wykształcenia też na przykład będzie niższa. I z takich rzeczy, o których nawet może się czasami nie myśli, to no, transport może wpływać na dosłownie wszystko. Na przykład chociażby niektóre związki mogą się <laughs> rozpadać dlatego, że nie masz jak dojechać do tej drugiej połówki, która mieszka w jakiś tam sposób, jest w innej miejscowości i nagle na przykład zawieszają transport i na przykład relacja między tymi dwiema osobami jakoś tam obumiera. Także transport rzeczywiście wpływa na wszystko i dlatego jest taki ważny. I w zasadzie to myślę byłby koniec naszej pierwszej części, w której omówiliśmy tak ogólnie, czym jest wykluczenie transportowe, czym się objawia, jakie są jego skutki i W zasadzie skąd się wzięło, jakie decyzje, jaki sposób myślenia, no żeby nie powiedzieć ideologia, stała za tym, że no w szczególności w trakcie i po transformacji na przełomie wieków tak masowo zawieszono te połączenia i kolejowe, i autobusowe. Moim i Państwa gościem był Karol Trammer. Dziękuję bardzo i dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.